W latach 1935-1938 znaleziono w Cleveland kilkanaście ciał pozbawionych głów. Mordercy nie zdołał zatrzymać nawet słynny Eliot Ness, człowiek, który ze swymi nietykalnymi dopadł Al Capone. Dzisiejszy odcinek powstał przy współpracy z Criminal Mind. Lata 30. XX wieku to prężny okres rozwoju Cleveland. Jednak wschodnia część miasta wciąż kojarzyła się głównie z mokradłami, obskurnymi barami i tanimi domami uciech. Nawet w letni dzień okolice Kingsbury Run odstraszały. Tam właśnie 5 września 1934 roku pewien młody mężczyzna spacerujący w pobliżu jeziora ERIE dostrzegł na brzegu coś niepokojącego. Coś, co po bliższym przyjrzeniu okazało się ludzkim torsem, pozbawionym głowy i kończyn. Ciało miało dziwną barwę. Koroner badający zwłoki stwierdził na skórze obecność chemicznego środka konserwującego, który sprawił, że stała się ona czerwona i twarda. Medycy sądowi uznali, że były to zwłoki około 30-letniej kobiety. Nigdy nie udało się jej zidentyfikować. Nigdy nie odnaleziono też jej głowy. Nazwana panią jeziora albo ofiarą zero szybko odeszła w zapomnienie. Dopiero później połączono ją z seryjnym zabójcą, określanym jako szalony rzeźnik z Kingsbury Run. Jego ofiarami były głównie prostytutki i włóczędzy, ludzie z marginesu, których nikt nie szukał i których tożsamość ciężko byłoby ustalić. Na bezgłowie ciało następnej ofiary natrafiono dokładnie rok później, w tej samej okolicy, w której znaleziono panią jeziora. Zwłoki należały do 28-letniego Edwarda Andriasiego. Morderca dosłownie zostawił go w samych skarpetkach. Pozbawił go zresztą nie tylko ubrań, ale i krwi. Ciało mężczyzny było kompletnie wysuszone. Co więcej, tego samego dnia, 23 września 1935 roku, przeszukujący miejsce zbrodni policjanci natrafili na jeszcze jedne zwłoki mężczyzny. Ponownie bez głowy, ponownie pokryte charakterystycznymi chemikaliami, a na dodatek wykastrowane. W tamtej epoce tak krwawe zbrodnie były szokiem dla amerykańskiej społeczności. Nikt nie znał jeszcze pojęcia seryjnego zabójcy, a policja nie do końca wiedziała, z czym miała do czynienia. Tymczasem stanowisko dyrektora bezpieczeństwa publicznego Cleveland objął Eliot Ness, ówczesny policjant celebryta. Dzięki niemu i kierowanej przez niego grupie agentów, zwanych Nietykalnymi, w 1932 roku trafił do więzienia amerykański wróg publiczny numer 1 Al Capone.
Wszyscy spodziewali się, że człowiek pokroju Nessa szybko rozwiąże problemy z przestępczością w Cleveland. Jako szef faktycznie wywiązywał się ze swoich obowiązków wzorowo. Kiedy jednak osobiście zaangażował się w śledztwo, dobra passa zaczęła go opuszczać. Sprawa morderstw była jeszcze stosunkowo świeża, a mieszkańcy już domagali się konkretnych efektów. Tymczasem szalony rzeźnik z Kingsbury Run nie próżnował. W ciągu roku od września 1936 roku miasto jeszcze 4 razy zmroziła wiadomość o okrutnych morderstwach. Ofiary za każdym razem były pozbawione głowy, kończyn oraz krwi. Spośród nich zidentyfikowano tylko jedną prostytutkę – Florence Polio. Lekarz badający zwłoki stwierdził, że stanowcze cięcia zabójcy wskazywały na silnego, zdeterminowanego przestępcę. Ale była to właściwie jedyna lub jedna z niewielu wskazówek. Brakowało dowodów i podejrzanych. Narzędzia kryminalistyczne w latach 30. były jeszcze mocno ograniczone, a lata kryzysu zawęziły finansowe i organizacyjne możliwości śledczych. Mimo to przerażone społeczeństwo i natrętna prasa napierały na Nessa. Dodatkowo dyrektorowi nie pomagało negatywne nastawienie części jego otoczenia. Był republikaninem w świecie opanowanym przez sympatyków Partii Demokratycznej. Niechęci do nietykalnego nie ukrywał sam Peter Merlow, detektyw prowadzący sprawę rzeźnika. Ness starał się w śledztwie wdrożyć metody, które zapewniły mu sukces w przyskrzynieniu Capone. W tym przypadku jednak okazywały się one mało skuteczne. Zdeterminowany agent przesłuchał blisko 1500 osób, ale wciąż nie mógł wskazać winnego. W lutym 1930 roku znaleziono kolejną siódmą ofiarę, lub ósmą wliczając panią Jeziora. Jej również nie udało się zidentyfikować. Z kolei w czerwcu nastoletni chłopiec odkrył pod mostem ludzką czaszkę. W jej pobliżu znajdowała się jutowa torba, a w niej resztki zwłok drobnej czarnoskórej kobiety. Na podstawie analizy uzębienia próbowano zidentyfikować ją jako zaginioną 10 miesięcy wcześniej Rose Wallens. Niewiele to jednak wniosło do sprawy, poza tym, że była to jedyna znana czarnoskóra ofiara rzeźnika. Krwawa seria trwała dalej, bo niebawem policja wyłowiła kolejne ciało bez głowy z rzeki Cuyahoga. Mężczyznę wypatroszono, wyrwano mu też serce. Praktyki mordercy stawały się coraz to bardziej ekstremalne. Po tej fali zbrodni aż do wiosny 1938 roku mieszkańcy Cleveland mieli względny spokój. W kwietniu zabójca niczym po zimowym śnie przebudził się i znów zaczął mordować. Pewnego dnia robotnik idący do pracy zauważył przy brzegu rzeki coś, co najpewniej przypominało mu śniętą rybę, a okazało się dolną częścią kobiecej nogi.
Miesiąc później funkcjonariusze wyłowili z wody dwie torby wypełnione częściami tułowia i nóg. Ten przypadek był o tyle szczególny, że pierwszy raz w ciele ofiary wykryto obecność narkotyków. Ta okoliczność wymusiła na detektywach zadanie sobie pytania, czy ofiara była uzależniona, czy może narkotyków użyto do jej unieszkodliwienia. Policja szukała odpowiedzi na to pytanie, gdy w sierpniu zbieracze złomu, penetrując wysypisko śmieci, natrafili na kolejny ludzki tułów owinięty w starą kołdrę. Odcięte kończyny ofiary odnaleziono w pudle, przykryte papierem rzeźnickim. Morderca podobnie postąpił z głową ofiary. Podczas poszukiwań detektywi natknęli się w pobliżu na następne szczątki. Pikanterii tym strasznym odkryciom dodawał fakt, że oba ciała morderca porzucił w miejscu widocznym z okna biura Nessa. Zabójca jawnie naigrywał się z szefa policji, obnażając jego bezsilność. Presja opinii publicznej i własne ambicje pchnęły sfrustrowanego Nessa do dość dyskusyjnych działań. W 1938 roku doprowadził do aresztowania wojskowego lekarza doktora Francisa Sweeney. Agent osobiście zajął się swoim głównym podejrzanym. Tygodniami przetrzymywał go w hotelu, gdzie poddawano go intensywnemu przesłuchaniu. Ness był przekonany, że to właśnie Sweeney jest poszukiwanym mordercą. Podczas I wojny światowej lekarz należał do zespołu specjalizującego się w amputacjach kończyn, co wpasowywało się w profil chirurgicznie precyzyjnego rzeźnika. Oprócz tego Sweeney miał poważny problem z alkoholem, a jego kulminacja przypadła akurat na okres, gdy doszło do morderstwa pani Jeziora. Zanim jednak Ness mógł postawić swojego podejrzanego przed sądem, wyszło na jaw, że był to bliski kuzyn politycznego rywala Nessa, kongresmena Martina Sweeney. Ta informacja zmusiła detektywa do uwolnienia podejrzanego. Nie mógł bezkarnie przetrzymywać człowieka z takimi koneksjami. Ostatecznie Francisa Sweeneya nie udało się bezpośrednio połączyć z morderstwami. Za to niewątpliwie mężczyzna cierpiał na zaburzenia psychiczne. Jeszcze wiele lat po ucichnięciu sprawy prześladował Nessa i jego rodzinę, przesyłając złowieszcze listy. Policjant zaś zadręczał się poczuciem winy i bezradności. Doktor nie tylko pozostał bezkarny. Dzięki swoim znajomościom przez lata pozostawał anonimowym podejrzanym. Nazwisko Sweeneya ujawniono dopiero w latach 90. Zdesperowany Ness 18 sierpnia 1938 roku, w 2 dni po odkryciu kolejnych dwóch ofiar rzeźnika, zorganizował policyjny nalot na slumsy w rejonie Kingsbury Run. O świcie grupa ponad 60 funkcjonariuszy ruszyła przeszukać rudery zamieszkałe głównie przez biednych robotników. Wielu z nich aresztowano, by zebrać odciski palców. Całą ubogą dzielnicę Ness nakazał puścić z dymem.
Trudno wyjaśnić kontrowersyjną decyzję agenta. Być może myślał, że w ten sposób pozbawi zabójcę terenu łowów. W każdym razie ten krok źle odbił się na reputacji agenta. Właściwie stał się początkiem końca kariery superpolicjanta. Prasa w imieniu opinii publicznej potępiła zniszczenie domów ubogich mieszkańców. Utyskiwała też na brak efektów śledztwa. Nalot nie przybliżył śledczych do rozwiązania zagadki. Tożsamości mordercy nie udało się ustalić. Mieszkańcy Cleveland nie potrafili zrozumieć, jak doświadczony pogromca gangsterów mógł ich zawieść. Ness wkrótce stracił stanowisko i zaczął pić. Paradoksalnie ofiary z sierpnia 1938 roku były ostatnimi, jakie przypisano rzeźnikowi. Nessowi w odzyskaniu dobrej opinii nie pomógł wypadek samochodowy, do którego doprowadził pod wpływem alkoholu w 1942 roku. Odbudował trochę swoją pozycję, pracując w Waszyngtonie i licząc na powrót do dawnej chwały. W 1947 ubiegał się o fotel burmistrza Cleveland. Przegrał. Kolejne niepowodzenia, zarówno w życiu zawodowym, jak i prywatnym, pogrążyły Nessa w uzależnieniu i depresji. Stał się wrakiem człowieka. Niegdysiejszy idol zmarł na zawał, biedny i zadłużony w 1957 roku. Ness stawiał na Sweeneya. Odmienne zdanie na temat tego, kto był poszukiwanym zabójcą, miał najwyraźniej szeryf hrabstwa Cuyahoga, Martin O'Donnell. W 1939 roku aresztował Franka Dolezala, mieszkańca Cleveland czeskiego pochodzenia. Zarzucał mu zabójstwo Florence Polillo. Dolezal przez jakiś czas rzekomo spotykał się z prostytutką, miał też powiązania z dwiema innymi ofiarami. Policjanci zauważyli, że zeznania aresztowanego brzmiały nienaturalnie, jakby były wyuczone. Mężczyzna nie zdążył jednak stanąć przed sądem. Przed rozprawą znaleziono go powieszonego na haku w swojej celi. Szczegółowe okoliczności jego śmierci nie są znane. Dziś nikt z badających sprawę rzeźnika nie uważa już Dolezala za zabójcę z Kingsbury Run. Powstały natomiast inne rozmaite hipotezy na temat tożsamości przestępcy. Według jednej z nich śledczy mylili się i morderców było więcej niż jeden. Za błąd mógł odpowiadać koroner, który błędnie przypisał wszystkie rozczłonkowane ofiary z Cleveland temu samemu sprawcy. W sprawie od dekad nie pojawiają się nowe dowody, a mimo tego zagadka rzeźnika nie przestaje intrygować. Aby zbliżyć się do jej rozwiązania, badacze zaczęli analizować archiwalne dokumenty, te, które nie zostały dotąd zniszczone. Na pewien trop natknęli się policjanci z Los Angeles. Powiązali sprawę z Cleveland ze słynnym zabójstwem Czarnej Dali, czyli początkującej aktorki Elizabeth Short, której nagie ciało przecięte w pół i okaleczone odnaleziono w mieście Aniołów w 1947 roku.
Okazało się, że w 1980 roku szanowany detektyw z Wydziału Zabójstw Jigsaw John twierdził, że to niejaki Jack Anderson Wilson był rzeźnikiem z Cleveland i zabójcą Czarnej Dali. Zanim detektyw zdążył go aresztować, mężczyzna zginął w pożarze. Zagadka pozostała nierozwiązana, być może już na zawsze. Jeśli spodobał Ci się dzisiejszy odcinek, subskrybuj mój kanał.